Nie sądziłem, że k***a będzie taki bajer zboczny.
Ty napra- Ty naprawdę jesteś już stary.
Spierd... Nie, mordo, i szczerze mówię, nie. Nie, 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 ja z takich rzeczy nie korzystałem nigdy, wiesz? Tu zrobię słodką minkę do kamerki.
It Takes Two z sucharem, słodka parka? <laughs> Z sucharem gra. No dobra, oglądamy. Co on taki czerwony?
May?
No, robisz coś?
O, jest kola.
Feels weird.
Tak, piłem kole.
Hey. Don't you feel weird? I mean, you know, made of wood?
Co on taki czerwony jest?
Ty, da, nawet napić mi się nie dał. Dobra, gdzie jest trzeci?
No co k***a, no? Ty, co ty k***a robisz? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, skaczę, latarka jest. Myślałem, że można skoczyć i wyłączyć. Spokojnie, testuję, co tu można zrobić. No szukamy fuza teraz, tak? Czy nie?
No ale jest pokazane, gdzie jest.
To, to ja nie wiem, gdzie... Ten znaczek taki?
No pa, widzisz mnie?
Dobra, ten znaczek, nie wiedziałem już, dobra.
No tu do
Boże, on jest taki kurwa zagubiony, on nie wie, co się dzieje.
góry.
No już jest.
I tak w każdej grze, co tam siedzi w głowie.
Ten patrz. I my go musimy złapać?
Ta. Jakżeś się w***ał?
Nie wiem, jak się rozpędzić.
<laughs> A to nie musisz zrobić po prostu... Po prostu biegniesz W, ja po prostu W.
Tu nie ma czego... No bo nacisnąłem shift, żeby się rozpędzić.
Nie, no nie, po prostu W i po prostu podwójny skok, no.
A i po prostu skok. Dobra, dobra, okej.
I teraz możesz jeszcze shifta, po podwójnym skoku jeszcze możesz shifta.
Okej, po prostu myślałem, że shiftem się rozpędzam tak jak w innych grach. Zawsze jest, wiesz, o co chodzi?
Ale przecież było tam kurwa napisane, jak to zrobić.
I drugie. Dobra, na trzy cztery. Dobra, można tak.
All right. May, let's do this together.
O.
Spoko, musiałem wyczuć, jak skakałeś.
No.
Instead, you put me away for life in here!
Wyobrażasz sobie? Twój ryżowar by cię tak n***ał.
<laughs>
A mój ryżowar to mnie tak niedługo, bo cały w kurzu jest, tam mafię robi już pająków pewnie, k***a.
O, powiedział kurwa o tych pająkach w ryżowarze. Ale jaja. Ogląda mnie.
Mammon kupił ryżowar chyba już ponad rok temu, a ani razu go nie użył.
No i to chyba bez kitu.
You wanna get back to road?
Tam już k***a na bank jakaś armia pająków k***a, przejęła ten obiekt.
And you need to climb the...
No trzeba to wejść.
Prawdopodobnie, że nas wessało. I dwa skoki... O nie.
Um, a ch...
Czekaj.
bo nie mogłem skoczyć.
Nie, czekaj, czekaj.
Ja kieruję tym strzałkami, żeby tutaj w odkurzacz trafić. Trafiłem.
A, pa, ja to muszę ci podnieść. Jestem.
Dobra. Ty, bo wiesz co jest problemem?
Co?
Że nie masz kontroli nad postacią poza strzałkami w locie. Nie możesz się odbić, nie możesz zdaszować. Wiesz o co mi chodzi?
Dobra, no ale to słuchaj. Jakoś się da. Dałeś radę?
No a tak, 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 ale mówię, że jak leciałem, no nie mogłem nic nacisnąć, wiesz, żeby dalej polecieć, więc jak było za nisko, to nie miałem wpływu na to po prostu, tak?
No właśnie. Do drugiego leć kabla!
Nie mogę puścić jeszcze.
No puść to mogłeś, kurwa.
Nie mogłem! A, Q, przepraszam, mój błąd, mój błąd.
No musisz.
Q.
Kurwa, on przecież ma wszystko napisane i on nie wie.
Bo spacją chciałem, mój błąd, dlatego powiedziałem, nie mogłem puścić.
Dawaj, kurwa.
I od razu puszczam. Nie mogę puścić.
No <laughs> też nie, kurwa. No dobra, no co, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale praktycznie zdążyłem.
Musisz
Away,
No, no, ale no,
polecieć tam.
Away grałem, no, z Shini.
no.
Przeskocz przez tą rurę po prostu.
To gdzie tam się uciekało z więzienia, to z Shini to grałem, ale tej gry nigdy.
Musia...
Brawo!
Musiałem, wiesz co, użyć sprintu. Stestowałem sprint. Wiesz o co chodzi? Więc działa.
Git, no i git.
Tu dźwignia była.
To jest długa.
Teraz skaczę.
Ale tu jest dźwignia jeszcze na bok.
Ja to zawsze... Dawaj!
Dawaj z Dawidkiem w to, kurwa, <laughs> ja ci powiem, widzę, że to nie ma co, nie ma co grać, kurwa, z Dawidem. Po tym, co się ostatnio odpierdoliło, to to ja już nie wiem, czy to w ogóle jest sens cokolwiek grać. To i tak z tego będzie odcinek taki zajebisty na YouTube, gdzie tam był początek i tak dalej, koniec pokazany. Ostatnio, kurwa, Dawidowi kupiłem te, tak o. Dawid do mnie wbija i mówi: Tubson, proszę, zagrajmy, zagrajmy razem, zagrajmy, zagrajmy. I mnie męczy, kurwa, godzinę. Ja mówię, no dobra, no a w co chcesz zagrać? No w te, o tych łańcuchach, o tych łańcuchach. I mówi tak, kupisz mi, kupisz, ja nie mam pieniędzy. Kupiłem mu, sobie tak samo. I kurwa, gramy, gramy w dwie osoby, fajnie się gra. Nagle mu się coś ubzdrało. Nie, musimy w cztery, musimy w cztery osoby. Znalazłem całą ekipę czteroosobową, już jesteśmy w lobby, czekałem na Dawida. I Dawid nagle tak o, klika, zamknij Discord i kurwa ogląda jakiegoś streamera nagle i mu wysłał donate osiemdziesiąt złotych. Kurwa, przed chwilą powiedział, że nie ma kasy, kupiłem mu grę, a on się rozłączył, jeszcze kurwa poszedł komuś wysłać donate'a. To był taki hit ostatnio, że to jest masakra. Z tego będzie odcinek na YouTubie, to, to wszystko co on zrobił, masakra, serio.
Dawaj mi! No k***a, no.
Ty słyszysz, że tam...
Ma on...
Tam jest...
Ale, ale ta, ja to tej drugiej dźwigni przecież nie da przejść.
No.
Patrz, teraz mam zielone. Jak skaczę, to potem mi...
Na pewno się nie da przejść? Okej.
A to jest ściana.
<laughs> Masakra.
Lipa jest.
No dobra. I co?
No patrz, jak tu mam zielone, to ja skaczę na drugie i wtedy mi się tam zmieni, no.
I mam teraz nacisnąć?
Tylko muszę skoczyć.
No, dawaj.
No
Tubson, weź go zlej na trzy tygodnie minimum, bo się przyzwyczaił, że robisz, co ci powie. Zobacz na Dzinolda, nie gada z nim już trochę i Dawid lamentuje o jego względy. No, ja coś takiego właśnie już zacząłem wtaczać. Ostatnio wbił do mnie i mówi, że no chodź, teraz zagramy. Kurwa, nagle losowo o trzeciej w nocy do mnie dzwoni, czy zagramy. Ja mu powiedziałem, nie, poleciałeś w chuja wcześniej z nami. Mieliśmy grać, bo, bo cztery osoby były, ty żeś poleciał w chuja i nie. Się rozłączyłem i mnie usunął z korda.
kurwa, no ja chcę, no. Czekaj. Refleks.
Dobra.
No gdzie żeś kurwa wyjebałem się w pizdu.
Bo wiesz co zrobiłem? Górę nacisnąłem zamiast dołu na początek.
<laughs> Dobra, dawaj jeszcze raz.
Dobra, to był my bad. I w ogóle nie zadziałało mi przyspieszenie.
Wiele razy.
Tak, tak zacznijmy, dobra. Tam je...
Dobra, skupię się na dziadku, co on tu robi w ogóle.
Kurwa jakie. Jestem głąbem.
Nie no, mamo, kurwa.
Dobra, nie sądziłem, że kurwa będzie taki bajer zboczny.
Ty naprawdę... Ty naprawdę jesteś już stary.
Spierdzielaj.
<laughs> Dobrze mówi.
Nie zwróciłem na to uwagę, że myślałem, że będzie prosto, wiesz. Teraz już wiem, że będę musiał skręcić, no. Chciałbym, żebyś ty tym skoczył, żebyś zobaczył, o co chodzi w ogóle, no nie? Bo w momencie, kiedy się dowiadujesz, że to jest obok, już nie możesz sterować, no nie? No i przesuwamy teraz hantelek.
Hantelek.
Jak tam twoje ćwiczenia z hantlami?
O!
Coś tam sobie robię, no. Rekreacyjnie na razie, żeby się nie... O, sam już idzie, autopilot.
Pewnie Hakim się pojawi. O kurwa.
I na łeb mu, kurwa, niech do dzioba se, oczy niech se wydłubie, patrz. No widzisz, kurwa, wiedziałem, patrz, dawaj go, kurwa. Klikaj, klikaj.
No wciskaj to kurwa.
Jezu.
To jednak nie gwoździem ja, tylko tym młotkiem tam, dobra. I teraz patrz. Po, po tej fazie, on to jest proste. Możesz tym odskokiem takim dashem uciec. A, no.
No i celuj! Oj chuj.
A, bo ja już wiem, o co chodzi teraz. Spray muszę trafiać tym, dobra.
No.
Koniec.
A, to mówisz o tym, co Bradziak u mnie był.
Coś nie luruje w ciebie, tylko random.
No
Mama mi za łeb śmieć, dawaj! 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 Kurwa, przepraszam.
No nie byłeś jeszcze na tym.
<laughs> No. Ale dobra, będzie więcej opcji na to. Teraz będzie, teraz będzie. Nie.
Nie. Rówki.
Po co, co ty robisz?
Zapalam je.
Ale dlaczego?
No, testuję możliwości gierki, co ci?
Dawaj mi gwoździa. Zaraz ja stestuję możliwości gierki. Dam mrówce gwoździa, zobaczymy, jak będą równe szanse.
Co on gada?
Ty, k***a, ty wiedziałeś, co se za ludźka. Ja mam jakieś rzutnie gówna, a ty masz dum dum.
Ale ty musisz wyrzucić to gówno, że ja zrobił dum dum. No widzisz, ile możesz zrobić?
No, wylewając gówno.
Darn, the sap isn't sticking.
Czekaj, się spotkamy, będziesz cały w tym gównie.
Ready to fall into the hole?
E, patrz.
Is made for you.
Oho, walka, walka.
Ah, fits you better. I pull the strings.
No, nie ma szans.
To trzeba, stap-, to trzeba tapować, czy trzymać?
No tapować.
Dobra, nieważne, napić się muszę. No fair! I'm barefoot! Your shoes have better grip!
<laughs> Kurwa.
Hey, Cody! Over here!
Już, czyli to trzeba tapować, dobra.
Tak, kurwa, trzymać. I tutaj będzie polegała konkurencja na tym, kto najdłużej będzie trzymał, kurwa, <laughs> jeden guzik. <laughs> Jak na odcinkach mister Beasta. <laughs> Cały dzień.
Myślałem, że trzymać. Na początku tapowałem, a później lipa była.
Hope you bring your A game.
No i co?
Down the drain, Cody.
I co? Nawet z trzymaniem przegrał.
Nie no, coś tu k***a, śmierdzi kuta.
No, no. No ale co, no co śmierdzi, no mogę, mogę wolniej tapować, żeby ci pokazać, że będziesz, będziesz wygrywał, no pa.
Is numbered, mate.
No dawaj, no. No to trzech, jak każda gierka.
Już, już, już coś tam patrzy, już coś patrzy.
Ty czekaj, bo mi...
Co ci, E masz odbindowane?
Nie, miałem myszkę na drugim ekranie.
I'm waiting, Cody.
Nie, ale i tak chyba, nie wiem, coś jest nie halo. No nie mogę. A naciskam, wiesz, patrz, no nie wiem.
Don't blink, or you'll miss me winning.
No tapować. Napalać E.
No, zobaczymy.
This rope's mine.
Nie, dobra, mamon, co ty robisz? Tapujesz, k***a?
No tak, no mówię, że mi coś nie działa.
Ty po...
Mi na drugim ekranie coś się otwiera w gówniak ty, ty.
Ale ci minimalizuj grę i odpuść.
On podczas tego streama pisał z kobitką. Ciekawe, co będzie gadał. A, no. Zobaczymy.
Yes!
O, ładnie poszedłeś teraz, no.
A.
O,
Damn, gotta work at this.
nie mogłem przeskoczyć, dlaczego? Trochę k***a, głupie. Za szybko, za dużo razy może?
Nie wiem.
No teraz mogę bez problemu, patrz. I nie mogę na... A... Nie wiem, nie mogę na, na prawy tor przeskoczyć z jakiegoś powodu. Nie wiem, co jest grane, muszę to rozkminić.
Oka, patrzę.
No patrz, robię ten i na prawy tor. Chcę, patrz, no.
Kamerką w prawo.
A, no, a, bo nie pojawia mi się ten, wiesz o co chodzi, to nie
Myszką, myszkiem obróć.
Boże, to już jest nawet bym powiedział smutne. No kurwa, naprawdę w każdej grze jaka istnieje, no coś tam kurwa znajdzie takiego, że a no, a tutaj coś nie działało, a <laughs> kurwa w każdej, no.
skumałem, dobra.
Ta, ta, jak myszkiem wrócisz w prawo, to się pojawi.
Dobra, no nie wiedziałem o takiej mechanice,
To jest gra dla jakichś par, kurwa, żeby se chłop z babą grał razem. I nawet w takiej grze, kurwa, coś mu nie pasuje, coś jest zepsute, <laughs> kurwa, no. To już jest przesada.
dobra, nie, nie wiedziałem, że jest taka mechanika, że muszę ten, no teraz, no bo nie ma tematu, no w ogóle żadnego, kumasz.
No widzisz? No, no tak.
She has all the nectar.
Chyba będziemy na nim jechać, bo to tak się zapowiada jak włączenie żuka do ekipy.
Yes, you can have it all.
Coś za dużo wiesz o tej grze.
Używam mózgu, no po chuj z gościem, któremu wpiłeś, który jest dziesięć razy większy od ciebie, zastanów się.
Naprawdę jedziemy.
Easy.
Next!
Boże.
Ja jestem, która spadła. Jako, nie wiem, co tu się dzieje, jak ty latasz na tym? Nie wiem, nie rozumiem tego.
<laughs>
Simple!
Yeah!
Got that one!
Party cream, mama!
There we go!
Nie no, to k***a, totalnie mi k***a, niszczysz, gościu, psychę.
piętnaście do dwóch?
No nie, nie mogłem nic, nie wiem.
Kurwa, wydaje mi się, że jakby wziąć Mamona i jakieś takie dziecko, co już tak w miarę zyskało świadomość i umie obsługiwać już joystick, w każdej grze by go rozpierdoliło, naprawdę.
No nie umiałem, no wybacz, no nie wiedziałem jak k***a, latać. Możemy jeszcze w to zagrać raz. No nie wiem, jakoś tak ten...
No dobra. A już ogarnąłeś?
Ta, ta, nie wiedziałem na początku, wiesz co, nie wiedziałem, że to odsuwa się od ciebie, że to trzeba na odpowiednie skoczyć, wiesz co chodzi?
Don't blink.
Prawie wygrałem, czaisz mi mówią.
Alrighty.
Nice!
Nie wiem, kurwa człowieku,
Jak to jest, że on od dziecka gra w gry, a w żadnej nic nie ogarnia? No właśnie nie wiem. Jakiś fake gamer chyba.
ptaku.
Dobra, wychodzimy z minigierki, idziemy.
Nie wiem, nie umiałem w to trafić, kurwa ciężki ludzi, grawitacja lepiej na niego działała, no. Co tu będę mówił?
Mammon, k***a, proszę.
Gościu jestem.
It's getting rather warm up here, Cody.
Chwila.
Gdzie robi gorąco, Mammon, no nie?
No już. A nie mogę głową robić.
Boże, co?
Poczekaj chwilę, moment, już go mam, no. Nie dało się tu szybciej, zapewniam. Nie dało się szybciej. Żebyś ty w ogóle zobaczył, czy...
No kurwa, u mnie jest gorąco, nie wiem, czy widzisz.
Ty! U mnie tak samo. Dobrze, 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 miej tam, bo ja też mam k***a, lasery w dupie, k***a, już tu.
Ja widzę, Cypek, widzę. Cypek, jak ja miał na każdą wiadomość odpowiadać na streamie, to bym, kurwa, nie wiem, chyba byśmy nic nie obejrzeli i nic nie zagrali.
Myślałem, że dam radę przeskoczyć bokiem. Kurwa, dlaczego ten skok nie zadziałał?
Ale widzę, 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 widzę.
Dobra, mam. Końcówka już, spokojnie.
Ile razy się bał?
Nie wiem. A czy to jest istotne? Ty byś widział, co ja tu robię lewą ręką, ja nie jestem leworęczny, gościu. Rozumiesz?
<laughs>
A tu całe, cała zręczność polega na lewym ręku. Prąd tu mam co chwilę, k***a, muszę robić fikołki lewą ręką, k***a, cztery klawisze na k***a.
Kebab.
Nie mogę podskoczyć. Jaki kurwa ten ludzik jest...
Filmik o dziadku, to niech ktoś sprawdzi, zobaczymy. Ale to już nie z tej gierki, to już nie z tej gierki. Mammon opowieści klubowe, impreza z widzami niedługo. To może być fajne. Pilny link przed... Dobra, bije Ramusa. Widzi cały czas, że schodzi Malphite, ale dalej się bije.
Double kill.
<laughs>
You have been slain.
Jeszcze ich wyzywa od imbecylów. Czy on kurwa nie widzi, że top i mid nie mogą mu zejść? <laughs> On się prosi, żeby go zajebali. A on jeszcze wyzywa.
Co za team debili.
Wyżej link jest na czacie.
Pany to tych przez ojca chyba byłeś, gościu. Won stąd, śmieciu. Przy głupych w drużynie nic nie poradzisz.
Niech wino.
Nie, ja muszę pracować, Kubuś. Ja muszę pracować spokojnie, ziomuś. A gdzie pracujesz?
<laughs>
W pracy.
Siema, siema.
Exceeding current output capacity.
Baran je pierdolony w głąb. Co za głąb w teamie. Głąb pierdolony tam łeb.
O, gra tym kurwa Heimerdingerem z tym mózgiem kurwa ogromnym.
Pierdolę, co za tuman jebany.
<laughs> Co on kurwa wyprawia?
Killing spree. You have been slain.
Jaki tumany jebane. Zobacz, co tuman zrobił. Jebany tuman.
Zawsze jak się mało denerwuje, to tak trzepie głową. Na lewo, prawo, patrzcie.
Zobacz, co tuman zrobił. Jebany tuman.
No tak często robi, serio.
Cześć Surwis, siema. Dobry flash, to nawet nie wnikam. Ten flash to też.
Co on robi?
No niestety.
Has been destroyed. An ally has been slain.
Weź dalej.
Order, entropy, a never-ending cycle. Or is it?
Wiem, o co ci chodzi. To świetnie, że byłeś dzisiaj na komendzie. Ja nawet z domu nie wychodziłem dalej niż do sklepu. To gratuluję, że byłeś. To, to już wiemy, po co byłeś. A ludzie głupi, sami sobie jadą. Lights off... Nie wiem, ta gra taka dziwna. O, pamiętaj, ten, siła fizyczna to nie jest dobre rozwiązanie, wiesz. Przede wszystkim trzeba głowy używać.
<laughs>
Ale Mielno fajny, dobrze wspominam, byłem tam kiedyś. Przecież co wam opowiadałem, co z koleżką, na, byliśmy z koleżkami na imprezie i koleżka skarpetek na imprezę nie założył, co tak patrzył laski na nas, na niego, na nas i ten, mamy beka, patrzymy, on skarpetek nie miał.
O, o, o.
No, bez kitu było tak. Tak śmieszne to było, ale bardzo fajny ziomek. To opowiadają, jakieś to Mielnie było właśnie w którymś z tych klubów. Było w Mielnie właśnie w którymś z tych klubów, mordo. Właśnie.
On tak fajnie tańczył, tak. Pija se do klientek, se tańczy przy nich, one z nim, tego. Patrzą, nie miał skarpetek, tego, ty, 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 mówi, o kurwa, ty idzida. Ale tak dla żartu, no nie? Bo ojciec tam by zrobił imprezę, dałby nam k***a, może cały hotel do dyspozycji, jak wynajęłoby się, k***a, bo jakieś piętro górne, bramka V I P. Ja myślałem, zrobimy kiedyś u ojca na k***a, tym,
<laughs> Co?
na którymś z pensjonatów. Coś, ja już myślałem, tylko no ja, wiesz, no z pustymi rękoma to nie ma co, to musi trochę, wiesz, być hajzik odłożony. Nie, mordo, i szczerze mówię, nie.
Event będzie. <laughs> Co? Mammon, czy dymałeś kiedyś kurwę? Bo ja jeszcze nie, ale jak na granicę pojadę, to powiem tak.
Nie. Nie, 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 ja z takich rzeczy nie korzystałem nigdy, wiesz? Gdzieś byłem, wiem jak to wygląda i w ogóle, ale nie, ja... Aj, to tak jak, k***a, nie wiem, to tak jak z papierosami. No jeden pali, drugi no nie pali i nie będzie palił, rozumiesz, o co chodzi? I to jest po prostu tak proste, no. Cześć Mati zero pięć, siema ziomuś. Wiecie, o co chodzi, no po prostu, no nie wiem, no nie, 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 nie uznaję to złe słowo, ale no nie praktykuję. To, że ty sobie możesz praktykować, to jest twoja sprawa. To nie jest tak skinny, że dostała moda po, po roku, tylko już, już ponad rok ma moda, a jeszcze wcześniej siedziała na streamie, wiesz, o co chodzi? To jest też inna sytuacja, tak samo Kuba, tak samo inny ziomek, wiesz, to nie ma różnicy. Dla nich widzisz, oni są, z tak, z błę-, oni są takiego zdania, że wiesz, że nie wiem, oni coś mają do tych kobiet, rozumiesz? Może ich skrzywdziły, może nigdy kobiety nie mieli i mają to za złe kobitom, dlatego im przeszkadza bardzo, jak kobieta ma moda. Ja nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Mówi największy babiarz, kurwa, na Twitchu. <laughs> To tak śmieszy.
Czapiecieri, siema. Tu zrobię słodką minkę do kamerki.
<laughs> Nie no, kurwa, nie mogę. Nie mogę. Jakie to są jaja pierdolone. <laughs> Jak z tego Robloxa wygląda?
Może jakby prawdziwa Czapi zapytała, to bym zrobił. A tak nie umiem. O, tego też do... Oj. Nie trafiłem. Pa, barierę wziął. Śmietnik na barierze gra. O, widzisz. <laughs> Co ty gadasz?
Co, co, co? Jakbym ci wysłała paczkę z anime kocim strojem sprzątaczki i nie mojego donata, to byś się ubrał. <laughs> To fake, no.
<laughs> Co ty gadasz?
Zamiast I S L chyba w tej nazwie.
Rzeczy.
Co ty gadasz? A kurwa się uśmiecha i w głębi kurwa duszy. A może kurwa bym się <laughs> przebrał.
Co wy macie za pomysły?
You have slain an enemy.
A po co w to wszedłem? Myślałem, że to zasłonię.
Enemy double kill.
Myślałem, że to zasłonię i przez to mi w z tego, jakim k***a debilem jestem. Ja ale chciałem mu pomóc. Chyba, że z tobą, nie chcę donosić, chyba, że z tobą. Kocham policję, niosę im pomoc.
Boże, co on odpalił.
Masz moje słowo, nie lubię zeznań, chyba... Tyś taką łajzą, Kubuś, k***a.
<laughs> Czemu kurwa ktoś wysłał ten alert, że uwaga, dziś silny wiatr i dostał bana?
Masz moje słowo, niczego nie potwierdzam. Masz moje Siema, Elo.
A widzę, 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 urwanie tam kółek, widzę. Już wiem czemu.
Enemy killing spree.
Ale bomba. No kurwa, że jak on ma osiemnasty, a on trzynasty.
Ej, bo głów myślami zawirowałem gdzieś indziej. Ja ze dwu szybkie. Idę po kanapkę. Co jest z tym rozjebanym teamem? Tu rusza. Czemu? Bo ty to dupy dajesz, a nie do teamu.
Ja pierdzielę. Tragedia.